Qwilleran wrócił biegiem, czując dwa kocie ciała obijające się o siebie w torbie. Pani Tuttle? Wołał już w drzwiach. Mój samochód zniknął. Ktoś mi ukradł auto. Oj, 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 zawołała, ale z jakichś tajemniczych przyczyn nie wyglądała na zdumioną i przerażoną. A zamknął pan drzwiczki? Niedawno komuś ukradli kasety, ale on właśnie nie zamknął. Zawsze zamykam. To był nowy samochód? Nie, ale w doskonałym stanie. Nie wiadomo skąd pojawił się Rupert i oparł się o kontuar. Nie warto mieć dobrego wozu, bo zaraz ukradną. Pani Tuttle zaproponowała, że zadzwoni po policję. Nieważne. Znużony Qwilleran machnął ręką. Wrócę na górę i sam zadzwonię. Chciałem tylko, żeby pani o tym wiedziała. Co prawda nie żywił jakichś szczególnych uczuć wobec śliwki, ale jej kradzież zirytowała go w najwyższym stopniu. Wjeżdżając starą zieloną, zauważył, zwracając się do kotów w torbie. Wam to akurat na rękę. Nie będzie żadnej wizyty u weterynarza. Zadzwonił do kliniki, żeby odwołać wizytę. Mój samochód został skradziony. Wiem, jak to jest. Mnie ukradli dwa z rzędu, poinformowała go na pocieszenie recepcjonistka. Teraz jeżdżę takim gruchotem, na który nikt się nie skusi. Zadzwonił zaraz potem na komisariat. Znudzony policjant odnotował kradzież i obiecał, że spróbuje znaleźć kogoś, kto akurat jest wolny i przysłać go do Casablanki. Zadzwonił do Mary, by oznajmić jej hiobową wieść. Wyrazy współczucia, usłyszał. Ja już dawno zrezygnowałam z wozu. Jeżdżę taksówkami albo wynajmuję samochód, kiedy potrzebuję transportu. Mają tu zaraz przysłać policjanta. Na twoim miejscu nie za bardzo bym na to liczyła, Quill. Nagle poczuł, że jest okropnie głodny. Pośpiesznie nakarmił koty i wyszedł. Stara czerwona zatrzymała się po drodze na czwartym piętrze i wsiadł do niej Jasbro, który skrzywił się na jego widok. Ukradli mi samochód, oznajmił Qwilleran w nadziei, że choć od niego uzyska nieco współczucia. Jasbro mruknął coś niezrozumiale pod nosem. Stał na miejscu numer 28, tuż obok pana. Widział go pan dzisiaj rano, kiedy pan wychodził. Nie zwróciłem uwagi. Qwilleran udał się do delikatesów na wczesną kolację. Zadowolił się rosołem z grzankami, talerzem puddingu ryżowego, a podczas posiłku przeprowadził podsumowanie swych wrażeń z życia w wielkim mieście. Otóż klub prasowy zmienił się nie do poznania. We Flexion nie pracował już nikt z jego dawnych znajomych, a ci nowi byli zupełnie do niczego. Nie spotkał tu nikogo, kto choćby w połowie byłby tak sympatyczny jak Polly Duncan albo Archie Ricker, czy choćby Larry Lansbeek, komendant Brody, Junior Goodwinter, Roger McGilvray, jeszcze stuzin innych osób. Cały pomysł z Casablanką okazał się kompletną klapą, bo hrabina nigdy nie zgodzi się, żeby sprzedać dom fundacji Klinkenschöenów, a na dobitkę ta kradzież samochodu.
Nie miał już nawet ochoty pisać książki o Casablance. Właściwie został mu już tylko jeden powód, żeby siedzieć dalej w tym mieście. Kiedy tylko porucznik James powróci, trzeba będzie spotkać się z nim i opowiedzieć mu o odkryciach Coco. Najpierw o krwawej plamie, potem o bransoletce, a wreszcie o wnioskach, jakie wypłynęły z uważnej analizy zamalowanego napisu na ścianie. Zamierzał opowiedzieć policjantowi o tym, jak kot bezbłędnie odnalazł miejsce, z którego artysta miał rzekomo skoczyć, a w rzeczywistości został wyrzucony. Potem wyłożył mu swoją teorię wyjaśniającą, w czyim interesie leżało zadźganie nożem spadkobierczyni Casablanki i upozorowanie samobójstwa jej kochanka, przed czym oboje naszpikowano narkotykami. Chodziło po prostu o to, aby zrobić miejsce na bramę Alcazar. Tworząc mistyfikację, mordercy popełnili błąd, podpisując rzekome wyznanie winy Rossa sygnaturą, której używał tylko na obrazach, a także pisząc imię Diane z błędem. Co więcej, jedna z lokatorek słyszała krzyk, nim ciało malarza roztrzaskało się o dach samochodu. Jako były dziennikarz kryminalny, Qwilleran znał niejeden przypadek samobójstwa, gdy desperaci skakali z wysokiego budynku lub mostu. Wszyscy ci nieszczęśnicy rzucali się w przepaść w rozpaczliwym milczeniu. Wolnym krokiem doszedł do domu. Rozsypujące się schody wydawały mu się skandalem wołającym o pomstę do nieba. Hol był ponury, lokatorzy domu wprawiali go w przygnębienie, a stara czerwona była w jego oczach ujmą dla ludzkiej godności. Koko jak zwykle powitał go w drzwiach i jak zwykle pobiegł truchtem do biblioteki, gdzie zgodnie ze swym zwyczajem zajął miejsce na albumie Van Gogha, znów skręcając ogon w korkociąg. Co mi chcesz powiedzieć? Spytał go Qwilleran. Czy to było ulubione miejsce Vincenta? Przyszło mu do głowy, że Vincent mógł być świadkiem morderstwa i choć nie liczył zbytnio, że uda mu się przesłuchać kota, zadzwonił na wszelki wypadek do galerii Bessinger Todd. Głos w słuchawce odezwał się niemal natychmiast. Czy galeria jest jeszcze otwarta? Zapytał. Tutaj Jim Qwilleran z Casablanki. Właśnie zamknąłem drzwi. Tu mówi Jerry Todd. Czym mogę służyć? Nie miałem jeszcze okazji porozmawiać z panem o dziełach sztuki do mojej ośmiokątnej szopy, a być może niedługo wyjadę z miasta. Jeśli ma pan ochotę tu zajrzeć, poczekam, zaproponował marszand. Zaraz będę. Qwilleran zbiegł na dół po schodach, mając wrażenie, że tak będzie szybciej i łatwiej. Poza tym nie chciało mu się czekać na windę. Zatrzymał taksówkę i pojawił się w galerii po zaledwie kilku minutach. Todd otworzył mu drzwi. No szybko się pan uwinął. Widzę, że od piątku sporo się sprzedało. Zauważył Qwilleran, rozglądając się po pustych ścianach.
Wernisaż był bardzo udany, stwierdził zadowolony z siebie właściciel galerii, szczypiąc się przy tym w czubek nosa. Jedzący pizzę, jedzący skrzydełka, jedzący hot dogi poszli do jednego nabywcy, a mianowicie do pewnej sieci fast foodów. Zamierzałem je powiesić w biurze firmy, które ma zająć całe piętro bramy Alcazar. Czy widział pan podczas wernisażu coś, co przypadło panu do gustu? Owszem, ale prawdę mówiąc, nic z tego nie nadawało się do mojej szopy. Jeśli ma pan do zakrycia duże drewniane powierzchnie, może warto zastanowić się nad współczesnymi gobelinami. Mamy wybitną artystkę, która wykonuje abstrakcyjne kompozycje na motywach zaczerpniętych z natury. Pokażę panu zdjęcia jej prac. Sięgnął po album z kolorowymi zdjęciami. Qwilleran, który w rzeczywistości nie miał dotąd w planach przekształcania szopy w rezydencję, był pod wrażeniem. Jaki to format? O, format zależy od zamówienia. Wykonywała też ogromne gobeliny do lobby hotelowych. No to zabawne, bo sama jest bardzo drobnej budowy. Tutaj jest jej zdjęcie. Artystka miała twarzyczkę przekornego chochlika, co od razu zyskało jej sympatię Qwillerana. Przyznam, że to bardzo interesująca propozycja, stwierdził. Odezwę się do pana po konsultacji z moim architektem. Architektom zazwyczaj podobają się jej prace. Raczej uzupełniają rozwiązania architektoniczne, niż z nimi konkurują. Ponadto cechuje ją nadzwyczajne wyczucie trójwymiarowej przestrzeni. W tym momencie do pokoju wmaszerował perski kot w grzybowym kolorze, machając statecznie puszystym ogonem. Czy to jest Vincent? Spytał Qwilleran. Owszem, tak ma na imię. Był kotem Diane, potem ja go przygarnąłem. Tam, gdzie mieszkam, nie wolno trzymać zwierząt, a tu w galerii jest mu dobrze i klienci go lubią. Wyjaśnił Todd, znów szczypiąc się w nos. Vincent obszedł z godnością obu panów dookoła, jego ogon drgał lekko. Czy to, co się stało w przeddzień święta pracy, było dla niego psychicznym wstrząsem? Nic podobnego. Kiedy przyjmowała gości, zawsze zamykała go w sypialni. Łóżko wodne było jego ulubionym miejscem, więc nie miał nic przeciwko temu. Prawdę mówiąc, kiedy zabrałem go do galerii, kupiłem mu specjalne łóżeczko wodne na kocie rozmiary. Naprawdę? Gdzie pan je znalazł? Jeden z moich kotów bardzo chciałby mieć takie łóżko. W jakimś katalogu sprzedaży wysyłkowej. Spróbuję go odszukać, jeśli to pana zinteresuje. Byłbym bardzo wdzięczny. A tak przy okazji, czy kiedy Vincent mieszkał w Casablance, miał zwyczaj przesiadywać na albumach? On? Nigdy w życiu. Zawsze wyszukiwał najbardziej miękkie siedzisko w okolicy. Qwilleran odkaszlnął. Muszę coś panu powiedzieć, panie Todd, i mam nadzieję, że nie będzie pan tym zbulwersowany.
Jak pan wie, mieszkam teraz w tym penthouse'ie. Otóż znalazłem dowody na to, że Ross nie popełnił tego morderstwa i nie odebrał sobie życia z własnej woli. Todd przełknął głośno ślinę i uszczypnął się w czubek nosa. Jakie dowody? O tym nie mogę mówić, dopóki nie skontaktuję się z moim przyjacielem pracującym w Wydziale Zabójstw. O Boże, czy to znaczy, że śledztwo zacznie się od początku? Wokół tej sprawy było już wystarczająco wiele rozgłosu. Nikt już nie pamięta, że prowadzę galerię. W oczach wszystkich jestem byłym mężem zamordowanej kobiety. Niektórzy z całą pewnością są przekonani, że to ja jestem winny jej śmierci. Qwilleran odczekał, aż Marchand skończy swą tyradę i mówił dalej. Jeśli się nie mylę, wieczór poprzedzający święto pracy odbywało się tam przyjęcie. Może był pan na nim, przypomina sobie innych gości. To mogłoby mi pomóc w ustaleniu głównych podejrzanych. Byłem, a jakże, przyznał Todd ponuro. Dziś zaprosiłam mnóstwo ludzi, między innymi tę dziewczynę z gazety, więc uznałem, że powinienem tam się pojawić. Lianę Targ, pisze recenzję z wystaw. O której pan wyszedł? Około 10:00. Chciałem urwać się wcześniej, bo pojawił się jakiś facet, który przyniósł ze sobą jazzowe nagrania, a jazz doprowadza mnie do szewskiej pasji. Ale akurat lunął deszcz. Prawdziwe oberwanie chmury. Świetlik oczywiście zaczął przeciekać i trzeba było wszędzie porozstawiać wiadra. Kto z gości został po pańskim wyjściu? No, oczywiście Ross. Dee, Liana, Ross i jeszcze jeden facet mieszkający w tamtym domu grali w Scrabble. W salonie zostało jeszcze kilka osób, poza nimi nie pamiętam kto. Pili i pali trawkę. A ten czwarty do Scrabla. Pamięta pan jego imię albo jak wyglądał? Wymuskany, wyszukane maniery. W typie modeli, jakich widuje się na pokazach mody. No cóż, nie będę już dłużej pana zatrzymywał, oznajmił Qwilleran. Dziękuję, że pan na mnie zaczekał. Kiedy wrócę do Pickaxe, skontaktuję się z panem w sprawie gobelinów. Myślę, że to bardzo dobry pomysł. Wrócił do domu, przebrał się w bluzę, zapalił światło w galerii, postawił wiaderko z lodem na barze, a na stoliku koktajlowym miskę orzeszków. Mamy jeszcze trochę czasu, może kilka partyjek Scrabla, zaproponował kotu. Koko był zachwycony. Nic dziwnego, pomyślał Qwilleran, przecież ciągle wygrywa. Na tę okazję Koko wybrał zestaw spółgłosek o niskiej wartości, czyli R, S, L, T i N. Qwilleran już rozważał kolejną zmianę zasad gry, ale w następnym rozdaniu aksamitna łapka wyciągnęła D, E, V, B, O, G i J. Qwilleran natychmiast ułożył z tego Jowisz, za które to słowo odnotował na swą korzyść 14 punktów, podczas gdy Koko pozostawało ich zaledwie 7. Na Jowisza, oznajmił kotu. Wreszcie!
W tej samej chwili rozległo się stłumione pukanie do drzwi. Qwilleran zgarnął płytki do pudełka i poszedł powitać gościa. Barman z hotelu Pennymana był wprost obładowany kasetami oraz płytami. Bez obaw, zapewnił. Nie zamierzam tu zostać na 3 dni. Po prostu przyniosłem więcej towaru, żeby było z czego wybierać. Proszę, niech pan wejdzie. Bardzo się cieszę. Rany, niekiepskie mieszkanko, stwierdził Jupiter, rozglądając się dookoła. Oj, wychodzi na taras. Nigdy pan tu nie był? <laughs> Nikt mnie nie zaprosił. No, w takim razie koniecznie musi pan zobaczyć dawny basen w salonie. Qwilleran otworzył drzwi. Zresztą właśnie tam jest sprzęt stereo. Chwileczkę, pomogę panu. Zanieśli nagrania do galerii i ułożyli je w stos na wielkim stole koktajlowym. Gość stanął pośrodku pomieszczenia z rękami w kieszeniach, podziwiając obrazy. Chyba po jakimś czasie mieszkania tutaj człowiek już nie może patrzeć na grzyby. Nie docenia ich pan, stwierdził Qwilleran. A tymczasem od czasów tamtego skandalu nabrały ogromnej wartości. Oczywiście nie należą do mnie, ja tylko wynajmuję to mieszkanie. Napijmy się czegoś. Co dla pana? Na dźwięk grzechotu kostek lodu Koko uroczyście wkroczył do galerii. Oto pan tych włości. Ładny kot, ocenił Jupiter. Nie to, co te wszystkie dachowce, które kręcą się po budynku. Koko jednak najwyraźniej obraził się za porównanie z dachowcami. Od tej chwili zaczął wymyślać różne sposoby, by dokuczyć gościowi. Najpierw jednak poczęstował się sokiem z winogron podanym mu na spodeczku. Jupiter ze szklanką wódki i Qwilleran ze swoją oranżadą rozsiedli się na długiej sofie. Gospodarz poskarżył się. Dzisiaj ukradli mi samochód z parkingu. Normalka. Jego rozmówca wzruszył tylko ramionami. Dla was tutaj kradzież samochodu to jakby całkiem nic się nie stało, obruszył się Qwilleran. Nawet te staruszki w holu opowiadają sobie, jak ktoś je napadł. W taki sposób, jak my w Moose County rozmawiamy o pogodzie. Koko wskoczył na oparcie sofy i przeszedł się wzdłuż niczym modelka po wybiegu. W drodze powrotnej zatrzymał się, by obwąchać włosy gościa. Ejże, co on tam wyprawia? Zdziwił się Jupiter, klepiąc się w tył głowy. Wybacz, rzekł Qwilleran, spychając kota z sofy. Pewnie podoba mu się zapach pańskiego szamponu. Teraz już może mi pan opowiedzieć, co się stało w hotelu podczas weekendu? Było o tym w popołudniowej Flexion, więc to i tak już żadna tajemnica. Na najwyższym piętrze zastrzelono dwóch mężczyzn i kobietę. Egzekucja w mafijnym stylu, więc wiadomo, że chodzi o narkotyki. Zarząd hotelu zawsze próbuje zatuszować takie sprawy. Boją się, że to odstraszy turystów czy organizatorów kongresów. Co on znów wyprawia? Koko znalazł się na stole i próbował obgryzać rożek okładki winylowej płyty.
Qwilleran przegonił go leciutkim klapsem, więc następne 10 minut kot spędził, wylizując swoje urażone ego. Jak to się stało, że zaczął pan kolekcjonować płyty jazzowe, Randy? Miałem szczęście. Mój wujek był perkusistą bebopowym. Nigdy nie zrobił prawdziwej kariery, ale zaraził mnie jazzem. No a potem umarł i zostawił mi wszystkie swoje płyty. Jakieś szczególne życzenia? Mówiłem panu, że najbardziej lubię saksofon. Sidneya Becheta, Jimmy'ego Dorseya, Stana Getza, Charlie'ego Parkera. Gdybym miał nauczyć się grać na jakimś instrumencie, na pewno wybrałbym saksa. Dla mnie brzmi prawie jak ludzki głos. Dobra, to zaczniemy od Charlie'ego. Co to za łomot? To orkiestra Headrock i jej Bebech Dancers. Mają próby obok w każdy poniedziałek. Zamknę drzwi, to nie będzie ich słychać. W drzwiach jednak stał Koko. Jedna połowa kota znajdowała się wewnątrz, a druga na zewnątrz. Kiedy Qwilleran próbował zamknąć drzwi, kot nie drgnął z miejsca, jak przyklejony do progu. Wchodzisz czy wychodzisz? Spytał Qwilleran. Koko zastanawiał się i nie mógł się zdecydować, aż lekkie szturchnięcie stopą skłoniło go do działania. Jak wystrzelony z procy przebiegł schody prowadzące na dno dawnego basenu, potem wskoczył na jego krawędź, obiegł z maksymalną prędkością całe zagłębienie dookoła, a w końcu dał sosa na stół, rozsypując kasety na wszystkie strony. O cholera, jak tornado! Zauważył Jupiter, zbierając swoją kolekcję z podłogi. No przepraszam, dzisiaj jest jakiś rozdrażniony. Koko, bądź grzeczny, bo wylecisz z tego pokoju. Kot wskoczył na bar i usadowił się pośród butelek oraz karafek, skąd mógł obserwować gościa. Przez jakiś czas wieczór przebiegał spokojnie. Jupiter przygotował program muzyczny zaczynający się od bebopu i swingu przez jazz chicagowski i Dixieland po bluesa i ragtime. Po trzecim drinku odegrał pantomimę, bawiąc się w perkusistę do płynącej z głośników muzyki. Jego frenetyczne ruchy zaniepokoiły kota, który próbował zakopać się pod dywanikiem. Włazi pod dywan? Zdziwił się gość. Ten chodnik zakrywa plamę krwi na podłodze. Właśnie tutaj Diane Benzinger wykrwawiła się na śmierć. Poważnie? Zdaje się, że to było w weekend przed świętem pracy. Dawno pan tu mieszka? Wprowadziłem się zaraz w weekend przed Dniem Pamięci. Znał pan Diane albo Rossa? Nie, nigdy nie przychodzili do mojego baru, a mnie takie bohomazy nie interesują. Jupiter wskazał ręką ścianę galerii. Odkąd zamieszkałem tutaj, odkryłem nieco nowych szczegółów dotyczących morderstwa. Czy wie pan, że śmierć Diane leżała w interesie wielu wpływowych osobistości tego miasta? Naprawdę? Nie ma co do tego wątpliwości. Jupiter poprosił o następnego drinka. Qwilleran nalał mu i mówił dalej. Mało tego, mam dowody, że to wcale nie Ross zabił Diane. Żartuje pan. Koko znów pojawił się na oparciu sofy i obwąchiwał głowę barmana, którego kark robił się coraz bardziej czerwony. Randy odsunął kota, jakby oganiając się od naprzykrzonej muchy.
Nie mam wątpliwości, że cała sprawa została ukartowana, a samobójstwo upozorowane. Jestem umówiony na jutro w Wydziale Zabójstw i zamierzam opowiedzieć policyjnym detektywom o tym wszystkim. Jak się o tym dowiedziałeś? Pod wpływem wódki twarz Jupitera nabierała zwolna tej samej barwy, co jego wąsy. Jestem z natury wścibski i mam trochę doświadczenia, jeśli chodzi o dochodzenie w sprawach kryminalnych. Ktoś słyszał krzyki tuż przed tym, jak Ross wylądował na samochodzie Jasbro. Morderca Diane rzucił go na dół, zawlókłszy uprzednio biedaka w najciemniejsze miejsce tarasu. Qwilleran miał cały czas swojego gościa na oku. Dostrzegł, że ręka Randy'ego powędrowała do kieszeni swetra. A chce pan więcej lodu? Spytał, podchodząc do bufetu. Czując się bezpieczniej za potężnym meblem, ciągnął. Na tym jednak nie koniec. Widzi pan ten świetlik w dachu? Kiedy to wszystko się działo, ktoś był na górze. Ktoś wszystko widział. Jupiter udźwignął się na nogi. Chwiał się lekko, na wpół zamroczony alkoholem. Podszedł niepewnym krokiem do baru i stanął na dywaniku, nie wyjmując ręki z kieszeni. Spoglądali na siebie bez słowa ponad barem, aż pełne napięcia milczenie przerwał brzęk szkła, gdy coś wpadło między nich. Na bufecie wylądował kokos z grzbietem wygiętym w łuk, napuszonym ogonem, położonymi po sobie uszami i obnażonymi kłami. Korzystając z chwili zamieszania, Jupiter obiegł bufet, wyszarpując z kieszeni coś na kształt rurki. Gdy unosił dłoń, rozległ się metaliczny trzask otwieranego noża. Nie spuszczając oczu z ostrza, Qwilleran chwycił za szyjkę butelki. Przez moment stali obaj w bezruchu, patrząc na siebie. Ale w następnej chwili płowobrązowa futrzana błyskawica wylądowała na ramieniu napastnika, a ogon jak bicz smagnął go po oczach. Mężczyzna wydał okrzyk bólu i uniósł lewą rękę ku twarzy. Qwilleran z całej siły walnął go butelką w prawą dłoń, wytrącając z niej nóż, a potem w głowę. Jupiter upadł na ziemię. Qwilleran kopnięciem odrzucił nóż i stał nad nim z butelką w ręce. Drzwi do galerii otworzyły się z trzaskiem. Pojawiły się w nich dwie sylwetki. Jeden z mężczyzn trzymał w ręku pistolet. Nie ruszaj się, mam cię na muszce. Qwilleran chciał podnieść ręce, ale nagle zorientował się, że mężczyzna z pistoletem ma na głowie czerwoną golfową czapeczkę, zanim ujrzał pulchną postać Archa Rickera. Dzwońcie na policję, wrzasnął Qwilleran. Rumiana zazwyczaj twarz Rickera była blada jak ściana. Quill, przecież podobno nie żyjesz.